O, jesteśmy.
O.
Zarys jeziorka jest. No jest to dzikie jezioro i nie mamy batymetrii, no ale nie mamy też echosondy.
Nie mamy batymetrii.
I teraz pewnie zastanawiacie się, jak to się stało, że, że echosonda nie działa, prawda? A to jest bardzo proste, ja zaraz wam pokażę. Zawsze jak macie taki ekran, sprawdźcie przetwornik. Chodźmy, zobaczmy, jak wygląda przetwornik. Zobaczcie, oto przyczyna. Przetwornik nie był w wodzie. Trzeba przetwornik do wody włożyć. O! W ten sposób. I zobaczcie teraz, czy będziemy mieszać. Tak. Zaczyna się rysowanie.
Czyli drugi wniosek, dlaczego ryba nie bierze. Czyli pierwszy, trzeba mieć echosondę, a drugi, trzeba sprawdzić przetwornik.
Prawda? Przetwornik musi być w wodzie, bo jeżeli, jeżeli przetwornik będzie na pokładzie, to nie będzie miał jak czytać tego, tego dna całego.
Przetwornik musi być w wodzie. No.
No, to jest <laughs> normalne.
To jest po prostu instrukcja, jak złowić szczupaka.
Rybę. Dobrze.
Rybę.
Yy, teraz kolejna rzecz. Echosonda nic nie rysuje. Albo że jesteśmy bardzo płytko. Słuchajcie, prawdopodobnie to jest takie jezioro, że tu jest pół metra głębokości. Echosonda nie czyta poniżej pół metra głębokości.
Czyli jest trzeci wniosek. Jak chcesz łowić, to musisz łowić powyżej pół metra głębokości.
Tu jest bardzo płytko. Powyżej pół metra głębokości. To jest bardzo ważne. Czyli...
No to co? Zmieniamy miejsce.
Siemano mordeczki, witajcie z kolejnego dnia przygody. Jesteśmy nad jeziorem Skierwesyńskim. Dzisiaj podejmiemy challenge BullTeez kontra reszta świata. Wczoraj byliśmy na innym jeziorze w obrębie jezior Skierwesyńskich i BullTeez pobił klasyczną algę.
Algę.
Jesteśmy nad jeziorze, na które Rafał bardzo dobrze zna. Twoje sprawdzone przynęty tutaj to co? Powiedz.
No co tu mamy? Kanibal na pewno, Fire Tiger, na pewno węgorz, na pewno rapalka Otus na spokojniejsze żerowanie.
Otóż małe jerki.
Yy, tak, yy, Dragon Flash, duża guma.
Duże gumy. Też widzę, masz antyzaczep, żeby w trzciny porzucać.
Tak.
Tak, spun rapali, dokładnie.
Rapala Spoon.
Antyzaczepowe przynęty. A na co tu miałeś tą rybę sto sześć?
Alga, na złotą algę.
Czyli alga jest tu sprawdzona. Dobrze się sprawdził kanibal też, tak? Mieliście ładne ryby, dziewięćdziesiąt.
Tak, tak, na kanibala też fajnie żeś połowili z Radkiem.
I na Rewila były też ładne ryby.
No i jerki też, nie?
A ja tutaj na węgorza w tym kolorze z dziewięćdziesiąt pięć z tego jeziora.
No, dokładnie, dokładnie.
Więc bądźcie z nami, dzisiaj BullTeez podejmuje wyzwanie, zmierzy się z resztą świata. Zostańcie, bo warto.
No dobra, to na pierwszy ogień spróbujemy Foxa replikanta.
Zmieniasz cały czas, tak szybko?
No zmieniam, będziemy kombinować.
Ja pierniczę.
Będziemy próbować na wszystko. Dzisiaj na wariata trochę.
O ja pierniczę.
Szaleństwo.
No właśnie nie wiem, czy to jest, czy to nie jest nasza przewaga tak naprawdę.
Myślę, że tak.
Kiedyś Mare, Marek Szymański pisał taki artykuł, że jeden gościu jedną blachą łowił cały dzień, a drugi zmieniał.
No. Tak.
I ten, co łowił blachą cały dzień, cały czas miał blachę praktycznie w wodzie, a drugi połowę czasu marnował na zmienianie blach.
Tak. Tak, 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 tak. Na prze przekładanie przynęt.
Zobaczymy, no ale czasami jak ryba jest chimeryczna, a dzisiaj, no osta- przedwczorajszy dzień pokazał, że jest bardzo, bo mieliśmy tylko jedną rybę przez cały dzień, tak naprawdę wzięła na, na, na jerka swima.
No.
E, więc no kombinowanie może, może przynieść efekty i to o wiele lepsze tutaj.
No tak, tym bardziej, że trzeba kombinować na przynęty, którymi się non stop nie łowi, więc tak naprawdę nie wiadomo, co tu może zadziałać. Te ryby też są jakieś takie nie do końca rozruszane.
Tak, nieruchawe są takie do końca, dokładnie.
Tak, na blaszkę na razie nic nie chcę gryźć na szybko.
Mogą chcieć po prostu bardzo wolnego prowadzenia, stać przybite do dna jeszcze, nie?
Będziemy... Dokładnie. Marek już ma rybkę.
Ojej!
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 Ojej, co za ryby pływają.
Kurde! Znowu strzał. Ja pierdzielę, co się dzieje? Czy walą zamkniętym pyskiem, czy co? Patrz. Patrz, jakie ślady zostawił skurczysyn skierwesyn.
O, Marek dzisiaj rozpoczął na grubo.
To tak z roli jedzie?
Nie, nie, zwijam. Ale ładniejsza ryba niż poprzednia na pewno.
Ale ładnie chodzi, ty.
O, o, o.
O, o, wiry.
O, jest.
O, o. Super.
O, ładna.
Ładna. O, o. Nie! Jej.
No jest, kolejny szczupak na BullTeeza. Jesteśmy w regionie jeziora Skierniewiceńskiego i tutaj BullTeezy naprawdę rządzą.
Wystartowaliśmy na części południowo-zachodniej. Notabene jest tam mniej wiatru niż tutaj na Nawietrznej, ale są ciekawsze trawy. I tam mieliśmy, ja miałem dwa strzały, Marek wyjął dwie ryby, a tutaj w tej drugiej części na Nawietrznej są inne trawy. Je widać tutaj na mojej wędce. To są takie, bym nazwał je gówniane trawy. Bardzo się czepiają, śmierdzą właśnie kupą.
I, I tam nie mieliśmy w ogóle kontaktu, dlatego wracamy i zobaczymy, czy to ma rację bytu. Wracamy w to samo miejsce, gdzieś w tą zatokę, gdzie gdzieś jest ta y, moczarka i obłowimy jeszcze raz. Jak będą strzały, no to sytuacja będzie jasna w tym momencie. Wiemy, gdzieś trzeba się kręcić do końca dnia.
Jest!
Ach!
Ale brał! Na ile razy?
Ale bra.
Jak on gonił to w ogóle z boku.
Ja pierdzielę, wiesz, że to nagrałem?
No. Ale jak on brał, raz, dwa, trzy, ja mówię, kurde, przestaje, on dalej.
Tak spe...
I kolejna ryba na BullTeeza jedzie.
Nie no, BullTeez jest przesadzony.
Nie, to jest niesamowite.
Ale na ile razy? Jak on tak mógł mnie tutaj?
Biorę to w hurcie, słuchajcie.
BullTeeza hurtowo bierzesz w bulkach?
No tak.
Tak, BullTeezy powinniśmy na bulki sprzedawać.
Kartonami całymi. No nie mam pytań, no.
Brał na kilka razy, tak?
Cztery razy.
Ale yy, Marku, czy jak, jak ryba płynie i po, podskubuje, to co należy zrobić wtedy?
Trzeba czekać.
Czyli trzeba nie zmieniać yy, prowadzenia przynęty, tempa, przyspieszać albo zwalniać?
Zmiana kierunku jak najbardziej, ale jak podgryza, to czekamy na moment, kiedy zacząć. Ten moment przychodzi sam, wyczuwamy go naturalnie. I BullTeez daje na kolejną rybę. Chillik musi być. Jak się nie śpi w nocy, bo trzeba wyjść na ryby, to śpimy na łodzi, żeby zregenerować, mieć energię, wrzucić przynętę i wyholować dużą mamuchę.
Jest ładna ryba. Na zwolnieniu, słuchaj. Zwolniłem troszeczkę prowadzenie. I naprawdę ładnie przy... O Jezus, jaki klamot. O mój Boże.
Oj, ładnie będzie, ładnie. Kij do ilu gram masz, Michał?
Do stówy i gnie go w pół.
Do stówy i gnie go pięknie, to będzie pod metr rybka.
BullTeez bez obciążenia. Zobacz, co się dzieje.
Będzie pod metr rybka, ewidentnie.
Ale chodzi.
Super.
Ale emocje, panowie.
No spokojnie. Ojej, ojej, ale ładny.
Ale grzbiet.
Ależ ładna ryba.
O Jezu!
Ja cię.
Wow.
Ja pierdzielę, widzicie ją?
No.
Ale jestem zdenerwowany aż.
Ojej, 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 ojej. Ojej, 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 ojej. Jaka bestia.
Jest nugget. Prowadziłem przynętę dość szybko i nagle mówię zwolniej. Naprawdę zacząłem robić takie bardzo powolne prowadzenie. I w tym momencie na zwolnieniu przywaliła ta śliczna rybka. Dziewięć dych ją oceniacie?
No, dziewięć ma na pewno.
Dziewięć ma, no.
Zmieniliśmy stronę, Rafał.
No tak, weszliśmy tutaj w, w część, e, gdzie nie wpływa rzeka, tylko wypływa.
Południowo-zachodnią część.
Tak, i w związku z tym tu jest ewidentnie cieplejsza woda, więcej, bardziej jest rozwinięta roślinność. No i te szczupaczki lubią jednak to zielicho.
No i widać efekty ewidentnie, tak?
Były strzały z rana tutaj, popłynęliśmy na drugą część, zero strzałów, wróciliśmy tu i co?
I nic, i nic, tak.
Od razu strzał, ryba u Marka i...
No i co? Jeden, jeden, dwa, trzy.
Dokładnie.
Rewelacja.
I co, jak, jak w challenge'u na razie wypadamy? Ile jest?
trzy zero dla BullTeeza.
cztery.
Cztery. Cztery czy trzy?
cztery...
cztery zero.
Cztery, cztery ryby, tak?
Tak.
cztery zero dla BullTeeza, musi nadganiać Rafcio.
O czym tu mówić?
Dobra, dzisiaj...
Najgorsze, że ja nie mogę łowić na BullTeeza.
<laughs> No nie, słuchaj, żeby nie była jasność, dzisiaj punkty złowione na resztę świata mnożymy razy trzy.
<laughs> To chociaż jedną może dam radę.
<laughs> Dobra, lecimy.
Walczymy.
Za bok.
Ohoho.
Co to się stało, Marek?
Zawinięty.
Ty mnie dajesz, widzę, że BullTeez to nie bierze jeńców w ogóle, BullTeez.
Nie bierze jeńców.
Zaplątał się za ogon. Coś pięknego. Zawiązał się, to jest podwiązka tak zwana, piękna rzecz. Uważaj, żebyś nie wypadł do wody on.
Na tym wyjeździe tutaj w okolicach właśnie jeziora Skierwesyńskiego z, postanowiłem przetestować najpopularniejszy, można powiedzieć, w sprzedaży w naszym sklepie kij od Westina W trzy. W trzy teraz wyszła w nowej generacji. Ja łowię na Powercasta takiego do osiemdziesięciu gram. Ta wędka wyszła w dwóch modelach, bo wyszedł właśnie castingowa wędka i spinningowa. Wędka jest ogólnie wzmocniona, ulepszona w przelotki Seaguide'a. Wędka castingowa jest bardziej sztywna, dzięki czemu lepiej się ładuje i jest bardziej czuła. Jednak wędka spinningowa jest miększa, przez co możemy czuć się bardziej bezpiecznie przy holu ryby. Dodatkowo chciałem powiedzieć, jakimi przynętami, jaki sprzęt używałem do obsługi tego kija. Był to przede wszystkim BullTeez. Ten osiemnastocentymetrowy, on waży pięćdziesiąt trzy gramy razem z pięciogramową główką i dozbrojką. Myślę, że, że, że wzrosła jego waga maksymalnie do sześćdziesięciu gram, także sześćdziesięciogramową gumą rzuty były dalekie i guma prowadziła się bardzo, bardzo swobodnie. O ja, stara dzwoni. Nie odbieram.
Co? Ale może się zaczęło, Maruś.
O kurde, skitu może się zaczęło. Halo? No cześć. Jak to? Już? Mo... Wody się odeszły. O ja pierdzielę. Dobra, dobra, zbieram się, no, hejpa. Chłopaki, akcja jest, muszę uciekać, bo mojej Alicji wody odeszły. Będzie zaraz rodziła.
No jak zaraz, wariacie, nie panikuj, to przecież to nie twoje pierwsze dziecko jest. Przecież jak wody odejdą, to przynajmniej osiem godzin.
No tak, w sumie racja.
Jak dobrze wciśniesz, to w cztery godzinki do Warszawy dojedziesz. To jeszcze mamy ze trzy godziny łowienia, no dwie, żeby się nie denerwowała.
W sumie racja. Dobra, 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 jeszcze, jeszcze trochę połowię, bo szczupaki dobrze biorą. To może coś...
Jeszcze dwie godzinki, dwie godzinki to jest tak bezpiecznie, no.
Jeszcze dwie... Dobra, ale żeby było za dwie godzinki mi odwoisz na pomoc, nie?
Dobra, żeby było.
Dobra, umówienie.
Uuu, uuu.
No.
Ładna rybka, ładna rybka, warto było zostać, Mareczku, mówiłem.
Jedzie stoi. Nie jest taka wielka.
Dziecko nie zając nie wyskoczy.
Nie.
A szczupaki nie biorą codziennie tak jak dzisiaj.
Nie. Warto było zostać, dokładnie.
Mar...
Także za, za zdrowie mojego za chwilę narodzonego syna, Leonarda.
To dla niego dedykację.
Alicja, dla ciebie pozdrowienia i dla Leonarda. Pozdrawiamy cię, pozdrawiam serdecznie razem z Pajkiem. Dobra, panowie, sześć do zera dla BullTeezów.
Dla BullTeeza. Może tej rybce darujemy życie, jako że to jest, wiesz, na znak, yy, znak życia.
Na znak dla... Tak.
Narodzi się nowe życie i niech nowe życie ma ten szczupak. Wróć mu wolność, Marku.
Leonard przyjedzie tu po ciebie i cię złapie jeszcze. Pozdrawiam cię.
Buziaczek i do wody. Pięknie.
Poszedł. Yeah. Dobra, panowie, bierzcie mnie. sześć zero, lecicie dalej z tematem. A ja wracam do Warszawy, bo mam trzysta, ile? czterysta kilometrów.
Ważne sprawy.
Ważne sprawy do załatwienia.
To co, Mareczku, powodzenia.
No dzięki.
Miło było. Daj z siebie wszystko tam, jesteś dzielny, dasz radę.
Dzięki. Dam radę, będę walczył, będziemy walczyli razem.
Będzie bolało, ale musi boleć, wiesz.
<laughs> Musi boleć, żeby było pięknie, no.
Pamiętaj, skoro jego boli, to i mnie musi.
O tak.
Dokładnie, tak jak szczupaki, tak i ciebie przy porodzie.
Tak, tak, dokładnie.
Baw się, mordko.
Dzięki, mordko, dzięki za majóweczkę, za majóweczkę.
To jest twój moment, to jest...
Dobra majóweczka było, dużo pajków.
Baw się życiem.
Challenge leci, sześć do zera. Walczcie, panowie. Na razie, elo, dzięki.
Zobacz, Rafał, zauważyłem, że Marek łowił z główeczką. On miał jeszcze dopalonego tego BullTeeza, więc on mu szedł głębiej.
A troszkę głębiej chodził.
I dlatego, słuchaj, ja miałem jedną rybę, ty jesteś bez ryby, a on miał tych ryb pięć aż, więc może tu jest sekret, no bo te brzuchy są od spodu prawie takie same, zobacz, tych, tych, tych przynęt, tylko inna tu struktura.
Zgadza się, zgadza się. Mhm, mhm.
Trzeba spróbować, tyle że ja mam taki, wiesz, przypon yy, z gotowym wkrętem, nie mam tutaj kółeczka i nie jestem w stanie mm, dać główki.
No.
Yy, dlatego, słuchajcie, polecam w takich wypadkach stosowanie tak zwanych yy, ciężarków wędkarskich. To jest praktycznie jak czeburaszka, yy, z tym, że słuchajcie, czeburaszki mają tendencję do tego, że przy dużych przynętach po prostu wylatują, rozlatują się. Wylatuje ten czpień, który się wkłada w czeburaszkę, no i po prostu tracimy przynętę. A nie, to dobrze, że przynętę, ale czasami potrafimy stracić rybę. Yy, ciężarki wędkarskie mają to do siebie, że są zrobione na bazie agrafki, więc po prostu wpinamy ją jako agrafkę. O. I już jest dociążona przynęta yy, pięcioma gramami. Zobaczymy, czy to poprawi mi efekty.
No, pierwsza ryba, pierwsza ryba.
Nie ga...
W końcu lekki zestaw, zobaczcie, jak kij pracuje.
Na żyłeczkę.
<laughs> Żyłka zero dwa
Ale słuchaj, to jest e, ryba za, czte, za trzy punkty.
za trzy punkty. Plus y, przynęta oczywiście firmowa.
No nie wierzę, to jest jedyna przynęta, która odczarowała tą wodę.
A jak?
Słuchajcie, jedyna przynęta, <laughs> która podjęła wyzwanie z BullTeezem, to jest prototyp Hype Tackle. Ja pierdzielę, Rafał.
Tak jest. Nie inaczej. Pierwsza bestia dzisiejszego challenge'u.
Za trzy punkty, chcieliśmy powiedzieć.
<laughs> Za trzy punkty.
I pokaż tutaj jeszcze zbliż tą przynętkę do nas.
Tak, to prawda. Prawda, no jest tutaj.
Bo to powinno być za więcej punktów, bo to jest złapane na prototyp Hype Tackle'a.
Tak jest, jest H T na ogonie.
Pokażmy to.
Nie ma, nie ma lipy, no. <laughs>
Hype Tackle, hell yeah. Ale mi sprawiłeś frajdę teraz, że to jest jedyna przynęta, bo przerzuciłeś tych przynęt tutaj na naście.
No nie, wszystkie pudła chyba. <laughs> Wszystko chyba już sprawdziłem.
Przerzuciłeś tych przynęt tyle i tylko jedyna, na którą wzięła, to jest...
Tak. Tak, no i zszedłem z rozmiaru, wymieniłem wędkę na lżejszą. Stwierdziłem, że jak one takie są nie, niemrawe, no to, to spróbuję coś tym. Aczkolwiek no to nie BullTeez, tak? Na BullTeeza to biorą zawsze.
Ja pierdzielę. Mordy, to się dzieje naprawdę, to nie jest żadna ustawka.
<laughs> No.
<laughs> Nie, słuchaj, wiesz co? Tej rybie chyba zwrócimy wolność za to, że jest za trzy punkty i, i że na, na taką przynętę złapana, co?
No pewnie. Oczywiście, że tak. Tak zrobimy.
No to dawaj, od razu ją.
Dokładnie.
Buziaczek.
To co? Z dedykacją dla córeczki Marysi. Niech pędzi.
Dokładnie, przyjeżdżaj tutaj do tatusia.
Aaaa!
Pięknie!
Jeszcze mnie ochlapała.
Trzy punkty, sześć trzy dla BullTeeza.
<laughs>
Ja piernicz, jak w górach. Słuchajcie, prawdziwe góralskie ognicho robimy sobie. Dzisiaj zarybiamy dużymi szczupakami. Duże szczupaki trafiają do naszego ulubionego jeziora. Ojej. Sam, sam pójdzie do wody, patrz, jaki jest żywy. Zobacz, zobacz, nic mu nie pomagam.
No.
Ja pierniczę. Takich zarybień nam potrzeba. Dużymi szczupakami, samicami rozpłodowymi, tak żeby w jeziorze były dobre geny. Słuchajcie, w Polsce przez lata zarybialiśmy kiepskimi szczupakami, takie, które nie mają dużych genów, dlatego trzeba jeziora zarybiać samicami powyżej metra, metr dwadzieścia, takimi rybami, żeby w jeziorach był dobry gen dużych ryb. Ognicho się dopala. A co tu Rafciu przygotował się w kuchni?
Aha, kiełbaska swojska, dobrze przyprawiona i kapustka.
Oj, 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 oj. Ale to wygląda. Pokaż to tutaj.
Kapustka.
Kochani, smacznego!
Tak jest.
Poczujcie ten smak swojskiej kiełbasy i tej kapusty. Dla was te dwa nagie widelce i noże. Jeden i drugi. Bawcie się życiem tak jak my. Pojedli, popili i teraz czas na drzemeczkę. To jest piękne na rybkach. Rybki ustają, my jesteśmy na wodzie, palimy ognisko, jemy, chillujemy się. Karimatka! I co?
Chwila drzemki, żeby zregenerować siły i do zobaczenia już nad wodą.
No i tak, jak sami widzicie, Michał chilluje, Marek nałowił kupę ryb i pojechał do domu, a ja z jedną sztuką muszę walczyć do końca. Także co mi pozostało? Zostałem sam na łodzi, no i sypię dalej. Zobaczymy, czy jeszcze coś się uda wyhaczyć, ale słabo to widzę.
Ryby od dłuższego czasu nie biorą, dlatego postanowiłem przesiąść się na zestaw Maraska, który zostawił, czyli na jego uzbrojonego BullTeeza. To jest bardzo ciekawie uzbrojony BullTeez, ponieważ on jest uzbrojony w jedną dozbrojkę i zobaczcie w jaką to jest kotwica, która jest trójramienna, ale jak się ją wbije, to wszystkie trzy groty wystają. Ja miałem uzbrojonego swojego w dwie kotwice, on ma w jedną i wcale nie miał gorszych wyników zacięć, więc tej wielkości przynętę smukłą, która się zgina w ten sposób po, po zjedzeniu przez szczupaka, śmiało można zbroić tylko jedną kotwiczką. Co też ciekawe, to zestaw, który stosował Marasek, czyli o dwadzieścia gramów lżejszy kij od mojego, bo ja miałem zestaw do stu gramów i ja miałem kołowrotek Quicka jeden, to jest Quick sześć. Wiecie, co wam powiem? Tym kołowrotkiem myślałem, że jest tamten, który mam ja, fajny, ale jak z wersji podstawowej, z modelu najniższego przesiądziecie się na najwyższy, no to jest tak samo jak w samochodach. Jakbyście z malucha przesiedli się do Mercedesa. Naprawdę ten Quick jeden to jest bardzo fajny kołowrotek. Tam jest hamulec, co prawda, no niedopracowany, no ale to nie można się tego spodziewać po kołowrotku za dwieście trzydzieści pięć złotych, że będzie miał super hamulec, ale tym kołowrotkiem łowi się po prostu po przejściu z tamtego kosmicznie. Samo zwijanie, rzucanie, ta praca to jest zupełnie co innego. On jest większy też, więc też fajniej e, leży w dłoni. A sama wędka w porównaniu do mojej, którą łowiłem, no to jest delikatniejsza. Nie miałem okazji na nią jeszcze złapać ryby, ale rzuca się nią równie dobrze jak tą do stu gramów. Jest miększa, czuć to, że jest miększa, więc na pewno dawać będzie o wiele więcej frajdy z holu ryby. Robi nam się w końcu pogoda, taka jaka powinna być na majówkę. No szkoda, że nie było takiej dziewięć dni temu. Także majówka będzie opóźniona w tym roku. Ryby pewnie za tydzień odpalą i będą żerowały tak jak należy. No a teraz nadal są jeszcze zhibernowane. Mamy powtórkę tego, co mieliśmy dwa dni temu, jak tu przyjechaliśmy. Na łowisko dotarliśmy dopiero o dziesiątej, zanim zaczęliśmy łowić, była godzina jedenasta. Przez cały dzień do godziny dwudziestej Mieliśmy tylko jedną rybę. Oczywiście były stuknięcia, puknięcia. My podejrzewamy, że one waliły z zamkniętym pyskiem te ryby, po prostu odganiały, nie żerowały. Teraz po godzinie jedenastej, jak Marek pojechał, też wyjęliśmy tylko jedną rybę. Ja miałem dwa też strzały takie niewcięte, czyli prawdopodobnie to, co było wtedy, czyli mamy powtórkę schematu. Rybę po prostu po jedenastej odcina i nie żeruje, dlatego warto o tym pamiętać, że jak wybieramy się nad wodę, żeby wody nie przekreślać, tylko na przykład następnego dnia sprawdzić ją o innej porze, szczególnie o świcie. Pomimo nawet jak teraz o świcie było zimno, mieliśmy przymrozek, to i tak te ryby żerowały. Jest to wszystko zwariowane, pogoda jest zwariowana, więc wszystko nad wodą wydarzyć się może. Wiedząc o tym, że dzisiaj już niewiele nas czeka, zbieramy się i jedziemy do domu, ponieważ słuchajcie, prawdopodobnie jutro będzie pępkowe, więc trzeba wracać szybciutko do Warszawy i szykować się na imprezkę. Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, rozważcie subskrypcję i do następnego. Elo mordy!